Szoty z trzydziestego pierwszego lipca dwa K dwa pięć. W dzisiejszym odcinku estrogenowy wybuch random Bruce'a.
Ej, przyrzekam, że kurwa Renata by was tak wyjaśniła, ale wtedy stanie się osobą publiczną, że to jest chuj.
To może być prawda.
Tak by was kurwa teraz wszystkich tu wyjaśniła.
Mulciak nadupca w horrory.
Proszę, nie zabijaj mnie!
W Robloxie sprzedawane sa lepy. Zapraszamy do oglądania.
Ja pierdolę, co ty? Co żeś mi dał do zredeemowania?
Tata jest kola?
Ja się już nie odzywam, kurwa.
Tata jest kola?
Ja będę jadł, ja się nie odzywam.
Tata jest kola? Śmieci. Kapiszenie kondomie. Żółty, zacznij się witać, ele mordy z dzikiej hordy.
Nie, żeby mówię ci, tłumaczę ci.
Ale Bamta, to jest Clown Fiesta dzisiaj, co tu się odpierdala. Szczera kurwa Clown Fiesta.
Nie, to są podstawy ludzkiej komunikacji.
Pier...
Przecież Franio to
Podstawy ludzkiej komunikacji.
Ale komunikacji czego? Jest wpierdalanie mi się w pomysł, którego nawet nie zrealizowałem, bo to padło pytanie, Franek po prostu zlikował. Zapytałem, czy chciał, bo on nawet mi nie odpowiedział. A jest jak już by miał być, kurwa, już ma, już tam namiot jest postawiony jego.
Mamon już napierdala na Bruce'a, mówię
No ja pierdolę.
Właśnie nie ma, nie ma namiotu dla niego.
na czacie hit. Siemano Mamon na czacie, witam. E, ale
Tak jest prowadzona rozmowa, że nieważne co nie powiem, wyjdę na tym źle, więc wychodzę na razie z tego Discorda. Jak będziesz...
Ej, jak już jest mamon na czacie, to się spytaj, o której będą.
e, what, nie wiem, po prostu ale jakby Bruce, nie, nie chcę, nie chcę, nie, że zrobisz cokolwiek, to zrobisz źle, ale po prostu zaproszenie, no co prowadzę?
Ty, ty rozumiesz, że tak prowadzi... Ale ty prowadzisz... Ale ty tak prowadzisz rozmowę, że nieważne co nie powiem, wyjdę na tym źle.
No bo już
Dzielimy się porówno, a Suchar dostanie więcej trochę. Powiedzmy, jakby każdy miał dostać po tysiaku, no to każdemu bym zabrał po stówie i dał Sucharowi. Na przykład. Nie wiem na razie ile procent to nie obliczyłem tego.
Kurwa jest w ogóle, grajmy next
No, no dajcie, dajcie, bo to jest, wiecie, to potrwa piętnaście minut i nic więcej, piętnaście minut więcej, no.
Go, go next, G G. Nie gram tego, nie gram tego, sorry, nie gram tego. No nie, no kurwa, co to jest? No ja pierdolę, no musimy zrobić coś proaktywnego, no jak nie robimy nic, no to kurwa go next, no błagam, no. Na chuj to grać, no. Jak mamy stać się patrzeć jak farmią, to na chuj, kurwa, no.
Musimy...
Przecież nic nie zrobisz na tą Sennę idzie, no.
No bo my, my też farmimy i też tego.
Ale co farmimy? Oni kurwa nas dymają kurwa w dupę, no. Przecież na obiektywy nas wyruchają.
Proszę, nie zabijaj mnie! O kurwa! Ja pierdolę!
Zostaw mnie, kurwo! O kurwa, o kurwa, zżygam się zaraz.
Nie bolało, jak spadłam z nieba, bo na szczęście miałam mega dużą amortyzację.
Ale mu wyjebałem! Kurwa, jakie to było dobre, widzowie! Co on jej wyjebał?
No, no, jak przysięgam, Wychodzę i nie gram z wami żadnej gry.
Mam ostatni głos. Przeproś mnie i powiedz, że cieszysz się, że ze mną grasz.
Pierdolę cię w dupę, kurwa, serio mówię. No i nie gram już tego.
A ty serio dałeś?
Ty co jest?
Ty, kto dał F F A?
Coś ci zrobił.
No kurwa, dajecie, to ja też. Teamowo.
Nie wiem, co to zjebałeś?
No kurwy, ale kliknęliście.
Mamon reluje? Co Mamon pisze na czacie u mnie?
Podarował pięć złotych. Otwieram wrota wiadomo gdzie, J T B i chuj.
Ej, Mamon, tak. Mamon na czacie. Może niech Bruce zapyta czatu G P T, czy jest w porządku, że zaproszę na wakacje gościa, którego nie lubi bardzo mój kolega i przyjaciel i ojciec i wszyscy będą się źle czuli. Zobaczcie, co mu czat odpowie, może zrozumie.
Ja pierdolę.
Ale tracę się dzisiejszego wieczoru. Tak mówi. Czuję się jak down. Nie chcę za dużo mówić.
Na chwili ci chyba wchodzi w topside, ja próbuję ci to wyczyścić, mordeczko.
Okej, mordeczko.
Bijesz się z Nafili.
Daj, to mordeczko.
Pomożesz... Y...
Idę już. Nie, ja muszę wziąć pod kampy najpierw, dobra? Bo gram pod Za minutę się wyjebiesz.
Jaki lane assignment?
Nie, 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 ja ją mam, patrz.
Ja na topa idę, nie? Najlepiej.
Najebała mnie.
Tylko ale my normalnie gramy, nie?
Pięknie. Nie mam łódki. Skip.
Mamon reluje? Co Mamon pisze na czacie u mnie?
Podarował pięć złotych. Otwieram wrota wiadomo gdzie, J T B i chuj.
Ej, Mamon, tak. Mamon na czacie. Może niech Bruce zapyta czatu G P T, czy jest w porządku, że zaproszę na wakacje gościa, którego nie lubi bardzo mój kolega i przyjaciel i ojciec i wszyscy będą się źle czuli. Zobaczcie, co mu czat odpowie, może zrozumie.
Ja pierdolę.
Zdrady. Nowy odcinek. Kobieta przespała się ze Slendermanem i zrobiła dziecko, które stało się Endermanem. A wójt powiedział: nie, to ja jestem ojcem. To powinno się urodzić wójt Ciątko i dołączyć do Wojanowa. Niestety to dziecko było skazane na śmierć. Ale nikt się
Nie wiem, jaka była geneza. Po prostu dupa go zabolała, że się komuś udało i zaczął kurwa oglądać mnie i opierdalać mi dupę. I wymyślać jakieś niestworzone rzeczy. Teraz wymyślali, że mam konta na jakichś stronach porno, chuj wie co, a sami pozakładali te konta, rozumiesz, jak jego widzowie albo on z nimi, chuj wie, no nie?
Składa wiele dużo czynników.
No dobrze, no to jakie to są czynniki, które tobie przychodzą? Nie jesteś psychologiem, ale coś ci przychodzi do głowy, bo zrozumiałeś, że tu jest jakaś manipulacja.
No bo wszyscy próbują być nagle, kurwa, nie moim ojcem i się wpieprzyć, coś tam dołożyć od siebie w projekt. Chcecie, żebym ja to zrobił. Widzowie mają ze mnie bekę, po czym we wszystko jest wpieprzanie się. W każdą sprawę od początku projektu. Przedstawia mnie w świetle takiego debila.
Nie no, trzymajcie mnie, kurwa.
Ale przecież ty o wszystko kurwa pytasz też, no to jak to jest pierdalanie
Pojebie
Ja nie...
się?
mnie.
A dzisiaj
Ona chce uprawiać seks ze mną, a udaje niedostępną. Myślała, że jest pierwszą, jest następną, a ja chciałem tylko pukać ją jak dzięcioł. Puk, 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 puk. Puk, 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 puk. Okej, śmiejcie się dobrze. Oh, shit! Nie śmiejcie się ze mnie, okej? Koniec śmiania się! Okej, trzeba czasami nagrać TikToka.
Um. Coś tu jebie.
Kurwa, z- zawsze to masz rosyjską ruletkę, kurwa, jak zaczyna się i mówisz, o ja pierdolę, somebody that I used to know, i nagle, kurwa, wjeżdża anxiety, i chłopie tak, kurwa, człowieku, jebane, kurwa, gówno.
Dzięki za... Wysłałeś donata?
Ja?
No.
Nie.
Aha. Bo idealnie się zgrało.
Kurde, dżinsy mi spadają. No, dżinsy masz, kurde. Oh! Green fuck boy. Oh! Fuck nigga. Don't play with a young nigga like that. Hey, yes, yes.
Maja, ten wyjazd, który ci obiecałem z Random Bruce'em, niestety nie dojdzie do skutku.
No?
Eee, e, czterdziestoletni prawiczek Overpo powiedział, że mnie tam nie chce i niestety nie mogę tam pojechać.
Ktoś cię nie chce?
Gdzie, kurwa?
No jak jest Almost Pro, to jesteś ze mną?
Bo Miałem epizod z jego dziewczyną.
Na lanie i później
Ale był mega krótki, kurwa, no to trwało zaledwie dwa tygodnie. Na wyjeździe, jeszcze my się nie znaliśmy, nie wiedziałem, że...
Kubona nie ma, Kubona to wystarczy, żeby...
Jak zadzwoniłem, bo byłem przekonany, że clip farming, mówię, będzie poddymka, ale gdzieś kurwa czułem, że to może być prawda.
Ej, przyrzekam, że kurwa Renata by was tak wyjaśniła, ale wtedy stanie się osobą publiczną, że to jest chuj. Tak by was kurwa teraz wszystkich tu wyjaśniła.
Ale dobra, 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 poczekaj.
kurwa, koniec, ale, ale niepubliczną.
Ogarnij się, ogarnij się, wystarczy już, wystarczy.
Przyrzekam.
Wystarczy. Ma, ale ty jesteś sobą, a nie Renatą, rozumiesz?
To dobrze, to Renata, to uwaga, uwaga.
Spokojnie.
Może Renata napisać tekst wyjaśniający nas i go przeczytaj.
Dobra.
Nie, serio, serio.
Dajcie spokój, nie, To idzie w złym kierunku.
Może kurwa.
no.
Nie, bo to jest dorosła kobieta.
Oddymiam, oddymiam, oddymiam.
To jest, to jest dorosła kobieta i może kurwa ma bardziej empatyczne spojrzenie na świat, w którym ma rację.
Nie chcemy iść w tę stronę.
Proszę, niech napisze wyjaśnienie, niech napisze wyjaśnienie i kurwa je przeczytaj.
Nie chcemy
Podobno ta gra uczy się gracza, w sensie, że tu przewidziane są rzeczy, które gracz robi. Ty kurwo, no troszkę tak. Do...
O! Co jest? Rodzi, kurwa! Kurwa, what the fuck is this, bro? O!
Fajnie jest eksperymentować i testować coś zupełnie innego. A mocny ananas, energetyk, intensywna cytrynka. Cytrynka pewnie jest najbezpieczniejszym wyborem tutaj.
Dobra, ściągamy to, bo tu nie ma kleju. O kurwa. Dobra, ostrożnie.
Jak byś się poczuł, gdybym ja, ja ciebie zaprosił na jakąś imprezkę?
ja się dzisiaj, ja się Dzisiejszej, powiem tak, ale nie, nie wiem, na razie mam dość tego tematu. Powiem tak, dzisiaj się czuję dorośle w tej dyskusji.
Ale nie, ja ci tylko wytłumaczę, ja ci tylko wytłumaczę podstawę komunikacji ludzkiej.
No kurwa, zaprosisz, te, jest domówka, pięćdziesiąt osób, zaprosisz koleżankę, która mnie zdradziła, no wyjdę, popłaczę, kurwa, z domu.
Nie, nie pięćdziesiąt osób, nie, nie jest taka duża ta domówka. To jest ośmioosobowa. Zapraszam cię na tą domówkę, ty akceptujesz to zaproszenie, nastawiasz sobie w głowie, że tam będziesz, po czym ja ci mówię, a nie, jednak mój ziomek cię nie chce i cię i jednak nie przychodzisz.
No, przyjdzie, zaprosisz byłą na chwilę i się popłaczę i pójdę do domu.
Czułbyś się źle.
Tak, zapłakany bym kurwa siedział, obsmarkany z chusteczką, no.
No. A, dobra. Chuj tam. Dbam kurwa o ciebie, żebyś nie, żeby, mówię ci, tłumaczę ci.
Ale dbam, ta, to jest Clown Fiesta dzisiaj, co tu się odpierdala. Szczera
Jądracz
Nie, to są
kurwa Clown Fiesta.
podarował trzy złote.
podstawy ludzkiej komunikacji.
Wpier...
Przecież Franio to Stal
Podstawy ludzkiej
Ale
Warszawiak bananowy z
komunikacji.
komunikacji czego? Jest wpierdalanie mi się w pomysł, którego nawet nie
kalafiorem na łbie Bruce'owi się oczy zaświeciły na liczbę.
Czekam. Dobra, poczekaj. I teraz na logikę. Co mogłem pomyśleć? Mogłem pomyśleć, że to mnie tepekuje, czyli że chcę z tego korzystać, a może nie chcę.
Yy, już zróbmy, żeby po prostu działały, żeby zaliczyło questa. Pięć.
To ja już chyba wiem, kto wykańczał ten krzywy dom w Sopocie. Myślę, że żaden inny fachowiec by się nie podjął takiego zadania, bo wymaga on naprawdę oryginalnej wizji.
Kurna chata.
Ja jestem dobra, jak robię jakieś słodkości, ale takie rzeczy y, zwykłe to...
A gdzie robisz słodkości w tym piekarniku?
Tak.
Słodki.
Co? Serio myślisz, że to jest piekarnik?
No? No przecież taki ma Marysia też, taki ma. A to co to jest w takim razie? To jest mikrofala?
No kurwa!
Ale to wygląda jak piekarnik, no co? Ej, Marysia, ty się nie śmiej, ty myślałaś, że to jest toster, kurde.
Nie.
<laughs>
Ej, jak pomyślałeś?
Tubson wysłał donata, raz pokazuje na live'ie, jak Dawid Jasper walił konia i podaje jego numer do jego ojca i jego brata na internecie na live'ie. Skąd? Dzwońcie do jego brata i jego ojca, tak powiedział. Skąd? W donajcie napisał tak.
zrealizowałem.
Debilami.
No i chuj, będzie i pograne na owęglach.
Aj! Spanikowałem, kurwa, movementem. Aj, aj, aj.
I macie tu Sprite'a, żeby popić od razu.
To jebie. Mm. O, dobra, to było gorsze. To było gorsze, ale to jest lepsze. O kurwa, fuj. Kurwa, żyga zajebał. O kurwa, żyga zakurwił.
W dla Marcela, W, W dla Marcela.
Nędzna namiastko maga, nigdy nie sprostasz boskiej mocy mego pana i mistrza.